Siemanko. Tak dzisiaj od komina zaczynamy. Odwrotność budowania. Nagrywam film tak. A co? Siemaneczko wam wszystkim. Dzisiaj świeżo pomalowane. Na orzecha włoskiego albo polskiego. Bynajmniej kolora takiego. No, już wymienione razem z dachem, tak jak widzieliście. Boczek zrobiony. Tu jeszcze przyjdzie ładny kątowniczek. Podbitka u góry. Ale przód już jest zrobiony też. A jakieś okienka tam wejdą. I będzie git majonez. Okienka się wymieni. Tu się drzwi stawi. Tam okienko. Podbitka pójdzie. Chyba dobrze wyszło. Nie wiem. Może i dobrze. Z drugiej strony też tak jest. Ale to na razie o, piwnica też zrobiona. Podmurowane, tak? Schody wymurowane. <laughs> Jako tako, ale są. No i ta strona jest też gotowa. Rynny pozakładać, blachę dociąć. I dalej w tamtą stronę. A idziemy się przejdziemy, co? Tutaj wyłapywać deszczówki. Na razie rynny nie podłączone. Ale idziemy dalej. Może jakieś grzyby będą. O, jak nie, jak tak. Zobaczcie, co tutaj pięknego rośnie. O. Maniek, zobacz. Opieniaski. Maniek, Wojtek. Czyste giery. Pozdrawiam was serdecznie. Artur z Kaniowa. Nie mam za dużo czasu, żeby do was zaglądać na te filmy, ale przeglądam. Co nie jak tak. O. A tu są piękne, piękne opinki. Dobra. Później ja wezmę. No ale lecimy dalej. Tutaj trochę na ogrodzenie mam już. Korę trzeba będzie zerwać i będą dechy na, na płot. Taki jak w westernie sobie obije. Dech, byle było. Tu okno mi wyrwale. E, tam stare spróchniały się, popsuło. Tu następne.
I tu ostatnie okno. A tutaj akurat się kończy, kończy się czterdziesty metr. czterdzieści metrów. No, no tutaj widać. No. No. I tutaj całość. O. I tam jeszcze w tamtą stronę jest siedemnaście metrów. Bo działka jest po skosie, tak jakby liczył od tego się rogu siedemnaście, od tamtego trzynaście chyba. Letko po skosie idzie. Ale to nic. I tu już mogę iść do lasu sobie. O, wyjdę sobie z tyłu stodoły i mogę iść do lasu. Na grzyby. Het, het. To jest Barlinecki Park Krajobrazowy. Tutaj takie wielkie, nie wiem, to chyba grab jest. Takie korzenie ma. Zobaczcie, jaki ten ma fikuśny korzeń, jak się to zakręcił. <laughs> Jak narta. No i z tej strony tak wygląda. Tam złomowisko jest, złomowiec. A tu z tej strony tył, to tutaj tak jest warsztat będzie, także nie przeszkadza mi. No i tu opał leży, sama dębina. I tam w środku. Wszystko też z tego roku robione. Odpady takie. Tu jeszcze do pocięcia kawałek. No i tu zdrowa dębinka. Nie, niektóre ładne właśnie. Żeby sobie jakąś michę zrobić. Miskę. A ten to akurat dziurawy. No tak to mogłoby być. O. Zobaczcie, ile dębinki suchutkiej, bo to wszystko było... Cała ta dębina to były odpady z żyny takie, nie? Tam trochę innych leży klocków, ale tu taka hałda ładna. Yy, parzona dębina. Także to już jest suche na kość. No a z tej strony tak o to wygląda. I zobaczcie, jak tam pięknie w dali słoneczko jeszcze nam wali. O. No. I tu las. Las, piękny las. O. Normalnie, jak zawsze mówię z żoną, ciągnie nas do lasu. Do lasu, do lasu. I będziemy mieli chatę paręnaście metrów od lasu.
O, kupa roboty jeszcze przed nami, ale co? Nic się nie poradzi. Tamte kominy to raz, dwa, trzy pójdą do zwalenia, a jak już dalej będziemy szli z dachem, może kiedyś w przyszłości. Znaczy ponoć do dwa tysiące trzydziestego trzeciego ma zniknąć eternit z polskich dachów. Ale to nie znaczy, że z tego, bo to jest poniemiecki budynek. <laughs> Także może być. Żartuję. Nie no, kiedyś tam trzeba będzie to ściągnąć. Ale zobaczcie, jak sobie ładnie można tutaj spacerkiem chodzić. Cisza, słyszycie tą ciszę, nie? Ptaszki, wiewiórki, dzikie zwierzyna. No i to jest ogranica, nie? Tam gdzieś jest następny. I to tak leci. O. Tam było stanowisko szlifierskie desek tych na, na całość. No i z tej strony tak to wygląda. Jeszcze chałupa będzie do tej dziury. O tak, i poza tamten komin jeszcze gdzieś z metr. Już dotąd będzie, tutaj to będzie dziesięć, około piętnastu do szesnastu metrów. Chałupa. I, i będziemy dalej myśleć, co z tym wszystkim. Tu jeszcze leży blacha. Nie wiem, czy ją przykrywać, ale chyba nie ma sensu. Na drugą część. Tam jest położone osiem metrów. Nie, sześć metrów. I tu została reszta. No to to, tak jak stoimy tutaj gdzieś, no to będzie hacienda. No. Stawik bym tutaj miał, ale woda wyparowała w tym roku. Nie ma wody. Ale grzybki za to mam. O. To są te czernidłaki, czy jak na nie mówią. Takie czarne się robią. Sople takie zwisające. Tam dzięcioł w dziurę wali. Niezłą. <laughs> A, idziemy do środka zobaczyć, co? Kawałek. O, teraz lepiej. No. Sami zobaczycie. O. Tynki jeszcze schną. Chyba nie mam światła włączonego w piwnicy. Zaraz załączymy.
Zbiornik wyrównawczy, wyrównawczy tymczasowy. O, mury mokre jeszcze, no. To będzie wsadzić, osuszać i wysuszywać wszystko. Kopciuch stoi, obudowę z niego zdjąłem na razie. Na razie mam tylko jeden grzejnik podłączony tutaj. O, zapasy są, patrzcie. Kwiatki, jabłuszka, ziemniaczki, kabaczki, marchewka, pietruszka, buraki i tak dalej, jabłka, cebulka. Ładnie. Wczoraj patrzyłem na temperaturę, tutaj dziewięć stopni było. No trochę ciemno, wiem. Ale tam jest jako tako tymczasowo grzejnik podłączony. O. Się na nim szy, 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 szyszunie się na tym, na nim szyszyły. I tu ziemniaczki, tam cała skrzynia ziemniaczków. No i tam jest te wyjście, nie? A kamienie tako na ścianie. Tak na razie zostawiam to. Będzie takie, tylko jest wszystko pouzupełniane. I tak zostaje. Dobra. Ach, tu jeszcze studzienka jest. Pod fundament ją, znaczy pod fundament się dokopałem, to później są kamienie takie. I zrobiłem taką studnię. No ona jest półtora metra gdzieś głęboka. Jak na razie woda nie podchodzi, bo deszczów już dużo nie ma. A jak podejdzie woda, to wrzucam pompę i wypompowuję, żeby mury nie siąkały, nie nasiąkały. Bo to tutaj ta piwnica była chyba po Niemcach jeszcze zasypana, zawalona. A teraz zobaczcie, jak pięknie odkopana. I widać, jak dokąd woda była, nie? Ten czarny ślad. A tu zobaczymy te piękne schody. Czy one nie piękne nie są? Piękne stopnie. Taki zakręt tutaj. O. No. Kwiatków trochę. Cegły po niemieckiej jeszcze. Browarnia. I komin. Komin tutaj odtąd dotąd wyrestaurowany. Belki już wszystkie też powymieniane. To, co powinno być wymienione jest. A tutaj ostatnio z żonką robiłem sufit, można powiedzieć, już. Tutaj będą czternastki belki, sześćdziesiąt grube, po bokach zafrezowane, żeby tak ładnie to wyglądało. No bo mm, niestety, no, myśleliśmy, żeby deski ładnie nabić od razu, żeby była tylko podłoga i żeby te bele było widać. No ale po wzmocnieniu taka belka, żeby wisiała, no nie bardzo. Nie wszystkie są w zarypiastym stanie, dlatego powymieniane.
Tymczasowe schody. Tam będzie własna, własna górę. Znaczy no, to będą schody szły odtąd, nie? Gdzieś, gdzieś myślę, że odtąd do góry. Otwór już jest wycięty na prawie na dwa metry na metr. I tu będą szły schody. Po obrobieniu jakoś ładnie. Pyk, pyk i będzie git majonez. Ogrzewalnik nadal działa jeszcze, chodzi. Prądziszczek jest, słabo widać, akumulatory nadal są. Tu już mam podłączone do... O, ciemno, nie? No przykro mi, przepraszam, że tak ciemno, no ale... Lampki nie mam drugiej jakiejś tutaj. To jest od razu na dwa gniazda na trzysta osiemdziesiąt i trzy gniazda na dwieście czterdzieści. Yy, z, z tego, z sieci, nie? No, tyle wam pokazałem, no. Ściany będą tylko przeszlifowane i zaimpregnowane. Takie gołe bez tynków będą. Mi się będą podobać. Tu ma być staro i nic więcej. Tu będzie kuchnia. Gdzieś mniej więcej dotąd. Tu będzie tylko takie przejście, wyjście na balkon, zejście do piwnicy. I tyle. Także się zamuruje, tu pójdą tylko te barierka taka. Tu będą, tu będzie kuchnia, szafki będą do samego, do samego rogu. Tu będą szły tak szafki. Jakiś wieszak, coś teges. I to będzie ta gitara. No, myślę, że tak będzie. Wiecie co, kochani, nie wiem, kiedy następny film nagram. Bo jak widzicie, ostatnio może oglądaliście, to postępów dużo jest tutaj. Bynajmniej z tym dachem kilkanaście dni się męczyłem. Dobrze, pomocników, dobrych sąsiadów ma się, to pomagali. A tu jest, o, macie tam do tyłu czterdzieści metrów. Nie wiem. Będzie dobrze. Słuchajcie. Kochani, pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się ciepło w te zimne, które nadchodzą, te zimne dni. Ja będę działał dalej. Następna aktualizacja. Kiedy będzie, to będzie. No, musicie mi wybaczyć. Praca, a po pracy jestem tutaj. Na razie trzeba zbierać fundusze, bo brak funduszy na wszystko. Po prostu. Najlepiej jakby się w totolotka wygrało. Ale do grudnia może zdążę, żeby tu zamieszkać. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Uśmiechnijcie się. Głowa do góry. Trzymajcie się. Hej.